W gabinecie kapitana Mirskiego czarno było od tytoniowego dymu. Odprawa ciągnęła się już kilka godzin, brało w niej udział kilkunastu oficerów. Kapitan Mirski krótko zreferował sprawę, poinformował o aresztowaniu Zadrasa, który usiłował zamordować Mirę Łazównę. Przytoczył także sporo dowodów na to, że Zadras maczał palce w sprawie oznaczonej kryptonimem Złote Kółka. Następnie przedstawił długą listę podejrzanych, którzy wprawdzie są jeszcze na wolności, ale pozostają pod ścisłą obserwacją milicji. Postępowanie podejrzanych może dostarczyć wielu materiałów i dowodów. Mirski poinformował także zebranych, że Berlin przekazał mu nowe materiały, ale w dalszym ciągu nie mogą ustalić miejsca zamieszkania i pobytu Elwiny Malinkę, u której zatrzymała się Mira. Czy z posiadanych materiałów można wnosić, że Zadras jest szefem gangu? Zapytał Jaworski. Nie mamy na to dowodów, odpowiedział po namyśle Mirski. Nie przesłuchałem jeszcze Zadrasa. Sfingowałem tylko przypadkowe spotkanie na korytarzu Zadrasa i Słoniewskiej. Jestem przekonany, że się poznali. Pozostawiłem ich na razie w spokoju, niech trochę skruszeją. Nie wiem, czy Zadras jest głównym prowodyrem, w każdym razie mam uzasadnione podejrzenie, że jest jedną z ważniejszych figur. Postanowiono w związku ze zbliżającym się finałem operacji Złote Kółka zwiększyć liczbę osób odkomenderowanych do tej sprawy, a także w miarę możliwości przyspieszyć tempo śledztwa. Konwojent wprowadził Jana Zadrasa do celi i zdjął mu z rąk kajdanki. Była to wąska cela. W rogu stała prycza z kocem, u wezgłowia miniaturowa poduszeczka. Po chwili wahania Zadras zdecydował się usiąść na pryczy. Była twarda, znacznie twardsza od jego wygodnego tapczanu, który pozostał w domu. Pomyślał o tym z goryczą. Spotkanie z Krystyną Słoniewską wprowadziło go w jak najgorszy humor. Tego się nie spodziewał. Wprawdzie wszystko wskazywało na to, że Krystyna została zatrzymana, ale Zadras, podobnie jak Witold, nie dopuszczał do siebie tej myśli. A więc tak stoją sprawy, rzekł do siebie. To zasadniczo zmienia stan rzeczy. Trzeba szybko zastanowić się nad planem dalszego postępowania, bo lada moment mogą mnie wezwać na przesłuchanie. Zdawał sobie sprawę, że znajduje się już w areszcie centrali, więc zarzuty, z jakimi się spotka, są raczej najcięższego kalibru. Nie miał najmniejszych wątpliwości, że Krystyna zdradziła się. Może powiedziała nawet nie tylko o działalności swojej, ale i jego czy innych. Trudno się teraz będzie wypierać, zwłaszcza że istnieje możliwość konfrontacji. Zresztą jeśli nawet Krystyna nie sypała dotychczas, zrobi to teraz. Widziała przecież, że z nim sprawa jest skończona i mogła podejrzewać, że on również nie będzie milczał. To logiczne. Zadrasowi nie pozostaje więc nic innego, jak przyznać się. Do zabójstwa Zygmunta Szorskiego nie przyzna się. To byłby najcięższy zarzut. Ale przecież śladów nie zostawił. Krystyna również nie ma pojęcia ani o śmierci Zygmunta, ani nawet o ich znajomości. Nie spotykali się wcale. A więc usiłowanie zabójstwa Mirosławy Łazówny.
Nie ma konkretnych dowodów. Będzie uparcie twierdził, że to zwykły przypadek. Żył przecież spokojnie i z nikim nie zadzierał. Tego dnia po prostu upił się i narozrabiał jak pijany zając. Użyję nawet zwrotu chuligański wybryk postanowił, ale nic więcej. Będzie także musiał przyznać się do przemytu i organizowania przerzutów. No cóż, był po prostu wykonawcą, nie miał nic wspólnego z szefem. Pracował za pieniądze. To oczywiście przestępstwo, ale znowu nie takie wielkie. Odpowiedzialny za całość jest kto inny. On był zaledwie nikłym pionkiem w rękach szefa. Zresztą nie o wszystkim powie, nie wszystko potrafią mu udowodnić. Przecież jeszcze inni pozostali na wolności. Kiedy stwierdzą, że nie zjawił się na spotkanie, zaczną coś robić, aby mu ulżyć w biedzie. Z apetytem zjadł nader skromny obiad i wyciągnął się na pryczy, spokojny już, z przeświadczeniem, że nakreślony plan obrony jest słuszny. Personalia pana znam, panie Zadras, zaczął kapitan. Moje nazwisko Mirski. Będę prowadził śledztwo w wiadomej panu sprawie. Mamy o panu sporo wiadomości i pan wie o tym doskonale. Będzie pan początkowo mówił o tym, co pan chce powiedzieć. Daję panu wolną rękę. Proszę zaczynać. Zadras spojrzał przenikliwie na Mirskiego. Ocenił go błyskawicznie. Miał już praktykę. Zrozumiał, że przeprawa z kapitanem nie będzie łatwa i trzeba będzie dobrowolnie powiedzieć więcej, niż początkowo zamierzał. Dobrze, powiem, co wiem, panie kapitanie, zaczął nieśmiało. Od czego mam zacząć? Od czego pan chce. Opowiem, w jaki sposób wlazłem w handel dolarami. Namówił mnie do tego Zygmunt Szorski. I dlatego musiał zginąć, dokończył kapitan Mirski. To pan kapitan wie o jego wypadku? Oczywiście. Ponieważ nie ma go wśród żywych, muszę teraz sam ponosić odpowiedzialność za jego i za swoje czyny. Nie, przerwał kapitan. Za umarłych nikt nie odpowiada. Odpowiada się jedynie za ich śmierć. Ale o tym później. To prawda, ale ja nie znam ludzi, których on znał. Niech pan mówi dalej. Za pośrednictwem Zygmunta Szorskiego przerzucaliśmy do Berlina banknoty dolarowe, a z Berlina otrzymywaliśmy dolarowe monety w złocie. Interes szedł dobrze. Szorski organizował również zbyt, a ja rozliczałem się z tymi osobami za pośrednictwem Szorskiego. Żałuję tego. Robiłem to na prośbę Szorskiego. W związku z jego śmiercią zostałem zrujnowany. Wiele straciłem. Mirski nie przerywał naiwnych wyjaśnień Zadrasa. Sporządził protokół i powiedział. Mówił pan, co pan chciał. Następnym razem trzeba będzie mówić o tym, co nas interesuje. Radzę się przygotować. Kiedy tego popołudnia wprowadzono do gabinetu Krystynę Słoniewską, wyglądała mizernie, była zdenerwowana. Widzę, że czuje się pani niezbyt dobrze, powiedział kapitan. Może zamówić kawę? Nie ma sensu przedłużać tych jałowych, męczących rozmów. Radzę skończyć z wykręcaniem się. Co to pani da? Krystyna ucieszyła się. Och, kawa na pewno dobrze by mi zrobiła. A w ogóle to mam już dość tego wszystkiego. Powiem dziś, co wiem. Dobrze, niech pani mówi. I jeszcze jedno. Jakże znalazła pani znajomego, czy raczej wspólnika? Zmienił się bardzo?
Wspólnik może, ale nie mój. Podejrzewacie mnie o zbyt wiele, rzuciła rozdrażniona Krystyna. Nie będę już przeszkadzał. Przyniesiono kawę. Słoniewska chciwie wypiła kilka łyków, uspokoiła się nieco i zaczęła. Z Zadrasem miałam pracować. Przed wyjazdem na urlop, który nie doszedł do skutku, szef wspominał mi o nim. Ale przeszkodziliście. Mirski słuchał uważnie. Więc to nie Zadras jest jej szefem. Wyznaczono mi Łódź. Miałam sporo kontaktów. Przewoziłam złoto, odbierałam banknoty. Dawno pani pracuje w tej branży? Jakieś piętnaście lat. Czy Jan Zadras też tak długo? Tego nie wiem. Znam go od wielu lat, ale nasz kontakt był bardzo luźny. Nie interesował mnie wcale. Nawet jako mężczyzna? Nawet. To nie mój typ. Krystyna rozgadała się. Opowiedziała sporo o szefie, nie wymieniając jego nazwiska. Myślała bowiem, że jest ono kapitanowi znane. Mirski nie chciał się zdradzać, że istnieją jakieś luki w jego materiałach. Okazuje się, że szef był bardzo ostrożny. Szef był przekonany, że wszystko będzie grało, ale dotychczasowe zarobki widocznie mu nie wystarczały i na gwałt rozszerzał interes. Wydaje się, że tego było za wiele i to go zgubiło. Mirski uśmiechnął się. Krystyna spojrzała na niego uważnie. Panie kapitanie, to on też mówi? Mówi już od dawna, nawet od dzieciństwa. Mirski uśmiechnął się szeroko. Dlaczego pan się śmieje? Pytałam o niego. Myślałam, że on milczy, a on... Poprosiła jeszcze o kawę. Kiedy wypiła, Mirski poradził, aby odpoczęła i coś zjadła. Zapowiedział, że wezwie ją później na dalsze przesłuchanie. Mirski uważnie przeglądał notes Zadrasa. Właściciel notesu siedział po przeciwnej stronie biurka. Pot wystąpił mu na czoło. Kiedy w chwilę potem kapitan spokojnie odłożył notes, a wziął do rąk kilka zdjęć i przyglądał się im czas dłuższy, Zadras zdenerwował się jeszcze bardziej. Nerwowo łamał palce. Przeciągającą się ciszę przerwał wreszcie Mirski. Znamy się już trochę. Pogadajmy jak starzy znajomi. O czym mamy mówić? O sprawach, które dotyczą pana i pana wspólników. Tu kapitan celowo wymienił sporo faktów dotyczących działalności Zadrasa i innych. Zadras słuchał wystraszony. Wiem, że muszę rozliczyć się z wielu spraw, wyjąkał. W tej chwili mam w głowie chaos. Wszystko mi się miesza. Gdyby można było, najchętniej skończyłbym ze sobą. Nawet jeszcze dzisiaj. Tak byłoby najlepiej. Głupstwa pan gada, przerwał kapitan. Trzeba być konsekwentnym, a w swoich obliczeniach zawsze brać pod uwagę skutki. A więc do rzeczy. Czy nie uważa pan, panie kapitanie, zaczął wolno Zadras, że należy zacząć od... Od szefa, wtrącił Mirski. Od szefa? Tak pan kapitan mówi, to trudniejsza sprawa. Zadras pochylił głowę. Ręce zaczęły mu drżeć, nerwowo wyjął chusteczkę i otarł spocone czoło. Kapitan bacznie obserwował aresztowanego. Wyjął papierosa, zapalił. Zadras milczał. Przemógł się jednak. Mam propozycję, zaczął cichym głosem. Nie wiem tylko, czy zgodzi się pan na nią. Słucham.
Ciężko mi dzisiaj mówić, zwłaszcza że trafił pan w najczulszy punkt, w sprawę szefa. Boję się, że będę nie dość obiektywny, a nie chciałbym ani o jotę pomniejszyć mojej winy. Jeśli pan pozwoli, to wrócę do celi, uspokoję się trochę, przemyślę wszystko i przygotuję się do złożenia zeznań. Zgoda, mnie się wcale nie spieszy, obojętnie powiedział kapitan. Aha, ma pan pozdrowienia od Krystyny Słoniewskiej. Widziałem ją na korytarzu, ale to oddzielny rozdział sprawy.